Za chwilę poznamy panią Kasię. Jest to młoda kobieta, która od dwunastego roku życia cierpi na przewlekłe migreny, nasilające się z wiekiem. Już w miesiącu lipcu, dzisiaj mamy październik, w lipcu była ostrzyknięta po raz pierwszy, zdiagnozowana dużo wcześniej z powodu migren. Le- leczenie dotychczasowe nie przynosiło rezultatów. I zobaczycie Państwo, jak, jakie są wyniki po pierwszym ostrzyknięciu. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry.
Spotykamy się po raz kolejny po trzech miesiącach i jakby Pani mogła opowiedzieć o swoim problemie, który Pani miała i ma.
Dobrze. Tak, cierpię na migreny, bardzo silne migreny to są. Mniej więcej od dwunastego roku życia one się zaczęły. One z biegiem lat się nasilają, są coraz częstsze i coraz silniejsze. Ostatnimi laty to już przekracza ponad połowę miesiąca bóle, po których muszę sięgać po tabletki przeciwbólowe czy różne inne środki typu Dexaketanol i, i pochodne tych leków, żeby w miarę się utrzymać, tak żebym mogła pracować i funkcjonować.
Proszę opisać bóle, które Pani ma.
One są zazwyczaj jednostronne, to jest albo lewa półkula, albo prawa, częściej z przewagą prawej strony. Zdarza się też, że ten ból jest jak gdyby z tyłu i zaczyna się od jednego ucha do drugiego, taka obręcz się tworzy mi uciskowa. Bóle są na tyle silne, że potrafię utracić świadomość. Bardzo nawet nie potrafię ustać przy tych silnych bólach. Leżę z reguły. Nudności, wymioty, drętwienie rąk się pojawiło też w ostatnich latach przy tych atakach. Nie wiem, co jeszcze.
Jaki światłowstręt?
Tak, zamykam oczy, zimny okład stosuję przy środkach przeciwbólowych, muszę się położyć, zamykam wszystko, nawet stopery do uszu, żeby dźwięki też mnie drażnią, tak, wszystko, tak, tak.
Czy jest Pani wrażliwsza na dźwięki, zapachy?
Wyłączam się, kładę zimne okłady i strasznie mi się pić chce w ostatnich czasach. Jak mam taki silny ból głowy, to w momencie wysycha mi w gardle i dużo piję.
Okej, a proszę powiedzieć, po ostatnim ostrzyknięciu, jak się Pani czuła?
W lipcu, w lipcu, tak jak pan doktor mówił, po dwóch tygodniach nastąpił przełom w moim życiu.
Bo w zasadzie przez dłuższy czas nie cierpiałam na żadne bóle głowy. De facto przez jeden miesiąc ponad. Dwa razy sięgnęłam po zwykłą tabletkę, czyli dwieście miligramów środka przeciwbólowego i po piętnastu minutach był efekt. A na razie nie, wcześniej to było nie, nie do osiągnięcia.
Wcześniej to było niemożliwe do uzyskania.
czterysta miligramów i to jeszcze godzinę do dwóch czekałam na efekt jakikolwiek, żeby ten ból po prostu chociażby troszeczkę stłamsić.
Dobrze, a mm, jak wygląda Pani sytuacja teraz, bo wspomniała Pani, że bóle wróciły.
Po miesiącu, tak, czy do dwóch, po dwóch miesiącach te bóle niestety wróciły do poprzedniego poziomu. Ponad połowę miesiąca sięgam po tabletki, nawet we wrześniu było tak, że dzień, dwa miałam tylko oddechu bez bólu i na nowo, i na nowo, i to było tak bezustannie walka z bólem.
Czyli zakładając statystyczny miesiąc trzydziestodniowy, dni bezbolesnych od momentu obudzenia się do zaśnięcia, ile mniej więcej ma Pani w ciągu?
W ciągu miesiąca?
Tak.
To jak we wrześniu, to nie wiem, czy z dziesięć bym zliczyła.
Mhm. Pozostałe dni,
Tylko jeszcze właśnie w nocy też mam bóle. Ja się potrafię w środku nocy obudzić z takim bólem, że muszę sięgnąć po lekarstwo.
ale ten ból ma różny stopień nasilenia, prawda?
Tak.
Jak, jakby Pani scharakteryzowała poszczególne stopnie?
Czasami jest tak, że pół dnia mnie boli tak, nie wiem, w skali od jeden do, do pięciu i nic się z tym nie dzieje, a czasami jest tak, że w ciągu pół godziny z tego pięciu robi się dziesięć. Także ja już jestem położona w ciągu pół godziny, nie potrafię zareagować tabletką i nie zawsze jestem w stanie wyczuć, który to jest ten ból. Czy to już jest ten moment, że powinnam sięgnąć po środek przeciwbólowy, czy jeszcze troszeczkę wytrzymam.
Przy poprzednim ostrzykiwaniu y, omawialiśmy schemat, jak, jak migrena jest ostrzykiwana, gdyż spełnia Pani wszystkie kryteria migreny przewlekłej. Bardzo skutecznym lekiem jest toksyna botulinowa, czyli akurat w tym wypadku botoks jako jedyny lek zarejestrowany do leczenia przewlekłej migreny. I schemat, o którym mówiliśmy, jest taki, że jest dzień ostrzyknięcia, po trzech miesiącach jest kolejne ostrzyknięcie i następne ostrzyknięcie dopiero w czasie, kiedy, po czasie, kiedy bóle zaczną nawracać. W Pani przypadku może być taka sytuacja, nie musi, zobaczymy, jak będzie to wyglądało teraz, że po tym ostrzyknięciu również po trzech miesiącach mogą bóle wrócić. Są pacjentki, które regularnie co trzy miesiące muszą być ostrzykiwane. Powinna się Pani liczyć z taką ewentualnością, dlatego że każdy choruje inaczej, każdy, każdy też inaczej reaguje na terapię. Oby tak nie było, natomiast może taka sytuacja być, że chciałbym, żeby miała Pani taką świadomość, że coś takiego może, może nastąpić.
Oby kolejny miesiąc szczęśliwości.
Postaramy się wydłużyć szczęśliwość jak najbardziej.
Albo więcej.